Czwartym roku, czyli dziewięć lat temu. Ale tutaj przyznam, że najbardziej interesujący
Jako historyk bardzo lubię architekturę, zwłaszcza architekturę zabytkową, szczególnie szczególnym sentymentem darzę gotyk, ale nie tylko. Jeżdżąc po różnych miejscowościach, będąc w różnych miastach, zwracam przede wszystkim uwagę na zabytkową architekturę, piękną, starą. I wówczas trafiają się niekiedy motywy, które warto, mówiąc brzydko, złapać, złapać na aparat. I nie chodzi tu o jakieś słodkie, widokówkowe takie ujęcia. Marzę o robieniu fotografii artystycznej w ten sposób, powiedzmy. I tutaj także wykorzystać tą architekturę także do tego celu.
To taka, można powiedzieć, trochę ewolucja autora wystawy, czyli Jarka Strenkowskiego, bo jest to jego trzecia wystawa w Łomży i w tej obecnej skupił on się właśnie na detalach, a w zasadzie na pewnej grze form geometrycznych, również między światłem a cieniem, między detalami architektury, które też na przykład rzucają jeszcze jakieś dodatkowe cienie na ścianach, czy na wzajemna jakaś gra tych szczegółów, które powodują pewne ciekawe układy kompozycyjne.
Są to zdjęcia robione w zupełnie różnych miejscach. Od Zambrowa po Kazimierz Dolny nad Wisłą. Miejsce jest raczej mniej istotne, natomiast taką intencją było wychwycenie, wychwycenie pewnych motywów geometrycznych, które daje się zauważyć w przyrodzie bądź też w architekturze i które, które te motywy są czasami zamierzone, a czasami nie. Wszystko zależy od gry światła, od, od kompozycji.
Pierwsza wystawa była w dwa tysiące czwartym roku, a więc dziewięć lat temu. I była, był to zestaw fotografii pokazujących drewniane budownictwo Zambrowa, okolic Zambrowa, powiatu, więc <clears throat> wokół czyli pokazywał ginącą architekturę. I powiem, że to było bardzo takie dosyć interesujące, że jest jakiś pasjonat, który jeździ, szuka, wyszukuje pięknych obiektów, które no, już giną i pewnie już wielu z nich, które wtedy pokazywał na tych fotografiach, pewnie już do dzisiaj nie istnieje. Dwa lata później, w dwa tysiące szóstym roku, już pokazał troszeczkę inną sytuację. Zainteresował się właśnie bardziej szczegółami. Tam była bardziej gra światła i cienia, zewnętrzne i wnętrze, a tutaj wyraźnie <clears throat> zmierza autor w innym kierunku, w innym kierunku. Tu zresztą nie tylko jest architektura, czasami też są fragmenty pejzaży, ale dominuje architektura i ta relacja architektury z pejzażem, ze światłem i z cieniem, tworząca w zasadzie w niektórych przypadkach abstrakcyjne zupełnie kompozycje. Myślę, że to szukanie tych, tych układów kompozycyjnych w fotografii Jarka Strenkowskiego w tej chwili są najważniejsze.
W wielu przypadkach fotografowanie może łączyć się także z historią, bo starałem się fotografować, dokumentować architekturę drewnianą, taką, która właśnie ginie intensywnie w ciągu ostatnich dziesięciu do dwudziestu lat. Także łączenie przyjemnego z pożytecznym. Do tej wystawy przygotowywanie materiałów no, trwało ponad rok. Ponad rok, także troszeczkę, troszeczkę pracy było. No, ale ostatecznie udało się dzięki Przemkowi Karmowskiemu zorganizować tę wystawę, z czego się bardzo cieszę.
Wystawa będzie czynna do szesnastego maja. A następna wystawa to już będzie w ramach Nocy Muzeów.